Oh, my kid's got a
Wiadomości z przyszłości.
Disturbing the peace. Look into my eyes. Now tell me the things you been loving about behind my back. The tenacity I hold this heart.
Dynamiczna kohezja wydarzeń przyszłości. Drodzy zgromadzeni, witam was w tej przestrzeni czasoprzestrzennej, pełnej wibracji informacyjnych. Pełnej wibracji informacyjnych. Dziś zanurzymy się w kalejdoskopii zdarzeń, które jeszcze się nie wydarzyły, ale już rezonują w naszych umysłach. Widzimy rosnący wpływ fluorescencyjnych parasoli na globalną politykę. Nie możemy ignorować wpływu mechatronicznych flamingów na gospodarkę oceanu. W roku 2047 prognozujemy eksplozję popularności niewidzialnych festiwali. Czy zastanawialiście się, jak wyglądałby koncert, gdyby dźwięk był opcjonalny? Wkraczamy w erę festiwal, na które przychodzi się tylko mentalnie. Już niedługo konferencja będą odbywać się w równoległych rzeczywistościach jednocześnie. Niech nasze umysły będą jak wpływ przy kryształowe harmoniki. Harmoniki! Otwarte, lecz tajemnicze. Pamiętajcie, za każde wydarzenie to jednocześnie przeszłość, teraźniejszość i coś, czego jeszcze nie było. Dziękuję za uwagę i pamiętajcie, przyszłość to tylko pogłos dzisiejszego chaosu.
Yo, Joe, would you rather get noodles or would you rather have one?
Wiadomości z przyszłości. Wiadomości z przyszłości.
<laughs> Okay, we'll have
Wiadomości z przyszłości.
Dziękuję Ci, Adam, za przejęcie tamtej części wydarzeń, wiadomości. A teraz przejdźmy do części programu, która nazywa się Wiadomości sportowe, historyczne rozgrywki, kiedy przyszłość spotyka się z przeszłością. Witajcie w specjalnym wydaniu Wiadomości sportowych, gdzie nie tylko relacjonujemy wydarzenia, ale wręcz cofamy się w czasie, by zobaczyć, co by było, gdyby wielkie osobistości sportu istniały w innych epokach. Napoleon kontra Messi. Bitwa pod Waterloo. Ale na boisku. Wielki mecz rozgrywany został między drużyną Napoleona Bonaparte a zespołem Leonela Messiego. Napoleon, znany z taktycznej perfekcji, ustawił obronę w formacji Bastion 1815, ale Messi zdołał strzelić hat-tricka, mimo że marszałek Ney próbował go powstrzymać agresywnym pressingiem. Cristiano Ronaldo, który zasiadł w łoży cesarskiej, skomentował: Siu! Napoleon miał dobrą strategię, ale zabrakło mu pressingu pomocnika. Wellington by tego nie przepuścił.
Michael Jordan w starciu z gladiatorami. Na starożyt... <laughs> Kurwa.
Następnie Michael Jordan w starciu z gladiatorami. Na starożytnym Koloseum odbył się niezwykły turniej koszykarski, w którym Michael Jordan poprowadził drużynę Chicago Bulls przeciwko najlepszym gladiatorom Rzymu. W decydujących sekundach meczu, kiedy wynik był 98-98, Jordan wykonał legendarny fadeaway jumper, pokonując samego Spartakusa, który próbował blokować rzut tarczą. LeBron James, który oglądał spotkanie w towarzystwie Juliusza Cezara, powiedział: wszystko świetnie, ale gdybyśmy mieli w 44 roku przed naszą erą, historia mogłaby się potoczyć inaczej. Następnym wydarzeniem jest Usain Bolt na Igrzyskach w starożytnej Grecji. Usain Bolt wystartował w Igrzyskach Olimpijskich w Olimpii i z miejsca pobił wszystkie rekordy. Bieg na 200 metrów ukończył, zanim reszta zawodników zdążyła wystartować. Po wyścigu Platon skomentował filozoficznie, czy on biega, czy to my jesteśmy zbyt wolni. Natomiast Elon Musk zgłosił na Twitterze: testujemy nową rakietę SpaceX. Ale Bolt jest szybszy. Może poleci na Marsa szybciej niż my. <clears throat> Następnym wydarzeniem jest Mike Tyson versus Goliath. Walka wszechczasów. Historyczne starcie wagi ciężkiej. Mike Tyson stanął do pojedynku z biblijnym Goliatem. Ku zaskoczeniu wszystkich walka trwała tylko 15 sekund. Tyson powalił Goliata potężnym prawym sierpowym.
Joe Rogan w swoim podcaście skomentował: nie sądziłem, że coś takiego zobaczę, ale szczerze, byłem gotowy na knockout. Formuła 1 w epoce Wikingów. Max Verstappen i Lewis Hamilton wzięli udział w pierwszym historycznym wyścigu Wikingów. Zamiast bolidów, drakary, zamiast silników, dzikie fale. Verstappen jako pierwszy pokonał trasę z Norwegii do Anglii, choć Hamilton twierdził, że miał lepszą aerodynamikę i to wszystko kwestia wiatru. Thor, zapytany o wrażenie, powiedział: młot byłby lepszy niż kierowca. I to tyle w dzisiejszych wiadomościach sportowych. Jeśli myślicie, że w przyszłości sportu jest ekscytująca, to poczekajcie, aż zobaczycie, jak Robert Lewandowski zmierzy się z królem Arturem w turnieju rycerskim. To było na koniec. Żegnam was. Do usłyszenia w następnym odcinku z cyklu Wiadomości z przyszłości.
Oh, my kid's got a
Wiadomości z przyszłości.
Disturbing the peace. Look into my eyes. Now tell me the things you love About behind my back. There's an entity I hold this heart.
You like
Elephant green screen effect.